Zaczynamy, rozmawiamy z Grzegorzem Krysiakiem. Jak benefis Tomasza Kłosa, jakie emocje, jak ocenisz to całe przedsięwzięcie Tomka?
No, uważam, że akurat Tomkowi się należało, bo w Ł K S-ie ciężko znaleźć zawodnika, który ma na koncie sześćdziesiąt dziewięć występów w reprezentacji Polski. Pewnie są bardziej utytułowani ludzie, którzy typu pan Jan Tomaszewski, pan Marek Dziuba, ale no, w reprezentacji zagrać sześćdziesiąt dziewięć razy to jest naprawdę ciężko i nie ma co ukrywać, że Tomek zdobył Mistrzostwo Polski z Ł K S-em i z Wisłą Kraków. Uważam, że jest takim dość wybitnym zawodnikiem jak na polskie warunki. A to, że mogłem się spotkać z kolegami, z którymi nie widziałem się na przykład jedenaście czy tam dwanaście lat, z Tomkiem Kosem, z Mirkiem Trzeciakiem, przyjemność po mojej stronie. A poza tym zawsze jest tak, że ja powiedziałem kiedyś, że jestem ze Zgierza, ale zawsze do końca życia będę ŁKS-iakiem. Wychodząc dzisiaj na murawę, pewnie trochę mi serce mocniej zabiło, bo zostawiłem trochę, trochę życia, trochę zdrowia na tej murawie. Fajnie było, jak kibice krzyczeli Grzesiu nasz chuligan. Na pewno taka impreza super. Myślę, że następnym chyba, który może zrobić taką imprezę, będzie Marek Saganowski. Też można powiedzieć ikona Ł K S-u. Ale po prostu poczekamy, bo Marek jest młody, jeszcze może trochę pograć, także najpewniej już będę dużo, dużo starszy, <laughs> kiedy Marek będzie kończył, ale mam nadzieję, że mnie też zaprosi.
Właśnie chciałem tak jeszcze nawiązać do, do, do dzisiejszego spotkania, gdzie przegraliście jedną bramką. Wynik nie jest oczywiście najważniejszy, ale, ale czy to troszkę niepokojące, że mistrzowie Polski sprzed dziesięciu jedenastu lat potrafią nawiązać walkę z reprezentantami Polski, z ludźmi, którzy na co dzień grają w lidze?
Znaczy, jeżeli mam być szczery, to my ze strony Ł K S-u potraktowaliśmy to bardzo ulgowo. Nie było z naszej strony wślizgów, jakichś takich wejść niebezpiecznych, bo chcieliśmy zrobić show, chcieliśmy zrobić widowisko, nie? Myślę, że ze strony przyjaciół Tomka Kłosa tam niektórzy zawodnicy chyba bardzo się sprężyli, ale myślę, że to chodziło o to, żeby było dużo bramek Żeby kibice byli zadowoleni. I żeby Tomek sam był zadowolony, że no, tak jak powiedziałem, trzeba uczcić jego to, co, to, co, to jak on wpłynął na polską piłkę nożną. No. Bo nie ma co ukrywać, że w jakiś sposób i ze Zgierzem, i z Łodzią jest bardzo związany. Także uważam, że wszyscy i w Zgierzu, i w Łodzi możemy być dumni z kogoś takiego jak Tomek Kłos.
Chciałbym zapytać jeszcze o Ł K S. Rozgrywaliśmy mecz, publiczność ŁKS-iacy, którzy, którzy skandowali Ekstraklasa dla Ł K S-u, Ekstraklasa jest nasza. Powiedz, jak, jak Twoja opinia na ten temat wygląda?
Znaczy, ja uważam, że podstawą przede wszystkim do tego powinno być, powinno być miejsce w tabeli. Bo uważam, że zespoły Ruch Chorzów, Polonia Bytom, Piast Gliwice, no bądźmy szczerzy, że chyba nie, chyba Ł K S-owi i z tradycją, i, z, i rzeczywiście z, z miejscem w tabeli nie odpowiadają, bo jeżeli ktoś zajmuje siódme miejsce w tabeli, a zostanie relegowany z, z Ekstraklasy, to trochę chyba nie bardzo. Także uważam, że Ł K S powinien zostać w lidze, bo jest to taki zespół, który zasłużył na to, zajmując siódme miejsce. A